To będzie najważniejszy klip. Michał recenzja na żywo. Uwaga. Witam w kolejnej Michał recenzji. Dzisiaj zrecenzujemy sobie tymbark jabłko wiśnia. Już nalane mam do szklanki. Jest to specjalna szklanka. Jest to taka szklanka, co się dostawało w McDonaldzie, jak się kupiło duży zestaw. Pora na konsumpcję. Moim zdaniem już jestem już ocena już w mojej głowie się tutaj ten. O! I dobra. Ocena 900,5 na 1000. Wasze zdrowie.
Piwo! Kocham piwo! Kocham piwo! O, o, o.